Od pana Kobielusa. Rozmawialiśmy, nie wiem już kto do kogo dzwonił, ale pan chyba do mnie dzwonił. Ja panu mówiłem, panie, mówiłem ci, Maciek, no przepraszam, nie powinien tak teraz mówić, ale tak, mówię, Maciek, wiesz co, z tego co tam ustalili, to podobno mają być trzy szkoły. I na pewno będą dwie na osiedlu, a jedna górna na tym. I proszę mi nie mówić, kolego Maciek, radny, nie mów, nie przekręcaj, że nie wiedziałeś, bo to jest takie wykręcanie się, ogłupianie was wszystkich. No, lepiej się przyznać do winy, nie przemyśleliśmy. No i dziękuję i więcej nie będę zabierał głosu.
Przepraszam, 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 ad vocem, panie.
Ale trzy szkoły, to dlaczego powstał projekt na dwie?
Pani radna, ale no ja jeszcze raz przypominam, że my nie jesteśmy na wiecu. No jak wszyscy Państwo sobie chcą pokrzyczeć, to ad vocem pan radny Kobierus.
Proszę ad vocem, panie przewodniczący. Panie przewodniczący Władysławie Żydek, jak najbardziej usłyszałem od pana informację, że po wstępnej analizie będą trzy szkoły w mieście, dwie na osiedlu, jedna w Starym Mieście. Zgadza się, moment, chwileczkę, proszę mi nie przerywać, panie radny. Po co złożyliśmy? Ja już powiedziałem, dlaczego złożyliśmy. Proszę państwa, i dostaliśmy informację od pana Władysława Żydka, że będą trzy szkoły, dwie na osiedlu, jedna w Starym Mieście. Dostaliśmy taką informację na spotkaniu, które tutaj się odbywało z dyrektorami, że będą trzy szkoły. A dostaliśmy informację SMS-em w poniedziałek, proszę odebrać materiały na komisję. Odbierając te materiały, był przygotowany projekt na dwie szkoły, a nie na trzy. Więc proszę, panie przewodniczący Władysławie, żebyśmy się, no...
Już, dobrze.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeszcze tylko głos pana Wiesława.
Ja tak króciutko, bo odnośnie tych wszystkich dzisiaj tych list, tych pism, które wpłynęły do pana przewodniczącego, bo my również mamy, być może nazwiska się powtarzają, nie? To znaczy się co, że te osoby, które nam tutaj dostarczyły te informacje, podpisały się, rodzice, nauczyciele i pan dyrektor Pachec, to co, to one są już niewiarygodne? No tak teraz nie wiem właśnie, tamto jest wiarygodne, a to jest niewiarygodne?
Ja nie wiem. Ja tego nie wiem. Ja przeczytałem Państwu pisma, które wpłynęły do nas dzisiaj przed radą. Szanowni Państwo, jeszcze tutaj jedna z pań chce zabrać, ale moment, ja jeszcze pozwolę sobie ostatnie pytanie zadać, bo mam takie prawo, mianowicie, a dotyczy ono tego, o czym Państwo piszą w tej informacji wprowadzającej, że już mówię, tak jest, więc projekt czterech szkół zapewni lepszy dostęp do bazy szkolnej infrastruktury sportowej.
Jak to Państwo widzą, jak każdy dyrektor ma swoich nauczycieli, swój, przepraszam, budynek, swoje boiska, orlik, na którym ćwiczą. Proszę mi przedstawić, jak to będzie wyglądać Państwa zdaniem w przypadku dostępu uczniów szkoły podstawowej nr 2, czy nie wiem, odwrotnym, tutaj w starej części miasta do hali sportowej i zespołu boisk wielofunkcyjnych. Jak to będzie wyglądać na osiedlu w przypadku dwóch szkół, gdzie, tak jak powiedziałem, miejsca, a mówię też, pani radna mnie tu zapytała, jako kto ja tutaj występuję, ale pytam też jako nauczyciel szkoły podstawowej nr 4, jak w tym projekcie zwiększy się dostępność do Orlika uczniów szkoły podstawowej nr 4, Orlika, którym zawiaduje w imieniu gminy pani dyrektor obecnie gimnazjum, a później przyszłej szkoły. Proszę o odpowiedź.
Panie Przewodniczący.